No ciekawe, ciekawe. Ciekawe, teraz ją wyłączę. O, spójrzcie! To działa! Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj spojrzymy sobie na kolejną rzecz, a będzie to tym razem coś takiego. A omawiany dzisiaj produkt to taki miernik EMF, miernik pola elektromagnetycznego, który został przeze mnie zakupiony na portalu <clears throat> Czemu, bo temu na dzień 29 listopada 2024 w kwocie, uwaga, 39 zł i 6 groszy i to już razem z wysyłką. Także kwota jest oszałamiająca. Co my tutaj otrzymaliśmy? No, opakowanie jest jakie jest, ale dobra. Sam miernik, niestety nie wiem, co to za model, ale znam za to kod producenta, który jest następujący. XW33667. Jeszcze raz XW33667. I tak prezentuje się tutaj pokrótce to urządzenie. No mamy tutaj plastik, mamy tutaj diody, które będą nam wszystko sygnalizować na temat promieniowania elektromagnetycznego. Wszystko jest tutaj wyrażone w miligaussach. Jak możemy zauważyć, mamy tutaj różne poziomy. No na zielono diody, czyli te pole elektromagnetyczne jest w takim stosunkowym bezpiecznym, na bezpiecznym poziomie. Tutaj już mamy troszkę inną diodę na żółto, czyli już takie lekkie ostrzeżenie, później na pomarańczowo, że jest niebezpiecznie i na czerwono, że no ten poziom jest już bardzo niebezpieczny. Całość jest zasilana poprzez baterię, za chwilkę dowiemy się jakie. Śrubokręcik już widzę, że będzie nam potrzebny chyba tutaj, żeby się dostać właśnie do komory baterii. Tak prezentuje się tutaj jeszcze śrubokręcik. Tak jak mówię, śmieszne pieniążki. No i zobaczymy, co to będzie warte. Już kiedyś na tym kanale prezentowałem inny miernik pola elektromagnetycznego. Był to miernik z Benetech i tutaj w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik do tamtego miernika, jeśli ktoś jest zainteresowany. Dobrze, sprawdźmy sobie jeszcze, co tutaj jest. To tutaj jakaś papierologia, wiadomo, po chińsku i tam jeszcze w jakichś innych językach. I tutaj jeszcze coś mamy. Co my tutaj otrzymujemy? Tutaj graficznie, co tak mniej więcej możemy sobie zmierzyć. Tutaj mamy wyszczególnione takie różne rzeczy, które możemy też pomierzyć wewnątrz, na zewnątrz. No i co? Tutaj mamy pytania i odpowiedzi, takie Q&A. No i dobra, i tutaj mamy taką od nich też wypisaną skalę odnośnie tych diod.
No dobra, kto chce, to niech sobie tutaj przytrzyma ten filmik i na spokojnie sobie tutaj przeczyta co i jak. Dobra. Dobra. Zabieram się zatem za dostęp do komory baterii. No dobrze, sprawdźmy, co tam się kryje w środku. Podejrzewam, że baterii tutaj nie będzie. Będziemy musieli sobie dołączyć. Mamy tutaj te dwie śrubki, które musimy za pomocą tego magicznego śrubokręcika odkręcić. No chyba że będzie tutaj jakaś niespodzianka i baterie będą zaimplementowane. No zobaczymy. Zobaczymy. Dobra. Odkręciłem, a tutaj coś... O, nawet jest. A jest bateria, spójrzcie. Jest bateria funkielnówka, co ciekawe, nawet zapakowana w folii. Elegancko. Spójrzcie. O. Nóweczka. Elegancko. Huadao Hitch Power 9V. Tak ona się prezentuje. Dobra, no bateria jak bateria. Tutaj mamy płytkę, która wygląda następująco. No i to jest cała tutaj jest cały, że tak powiem, serce tego urządzenia. Także nie pozostaje mi teraz nic innego, jak odpakować tą baterię, wsadzić i zobaczyć, jak to wszystko będzie funkcjonować. Także już wiemy, że jest to zasilane baterią 9V. Sprawdzimy sobie na szybciutko, czy jest to naładowane. A, język piecze. Jest. Dobra, tutaj ostrożniutko. Mamy tutaj dwa kabelki, czerwony i czarny. Ostrożnie, żeby tego nie urwać, no bo jeśli to urwiemy, no to będzie lipa. Jednym słowem, dobra, postaramy się teraz to odpowiednio tutaj włożyć. Tak jak mówię, ostrożnie. Ostrożnie, żeby niczego nie urwać. Dobra. I tak sobie tutaj na chwilkę tylko odpalimy. Dobra. Jest to zaimplementowane, jak możemy zauważyć. Tutaj nawet taka jakby skaja, taka skórka jest. No ciekawe, ciekawe, taka izolacja. No dobra. No dobra, a co tutaj pisze jeszcze? Patrzcie! Made in America! Tu wcale nie pisze, że to jest stworzone z Chin. Made in America! No. No. Dobra. Dobra, teraz tak. Nie wiem, tak czy tak. Dobra, tak.
I teraz pozwólcie, ja was tutaj odstawię, a to na spokojnie sobie tutaj, na spokojnie tutaj dokręcę i będziemy działać. Będziemy działać! Zobaczymy, co to będzie warte. Dobra, już to ogarnąłem. Spójrzcie. No. Tak, to jest przycisk. Okazuje się, że to jest przycisk do włączania naszego wehikułu. No i na razie by się to wszystko zgadzało, że tutaj jest takie te pole elektromagnetyczne na odpowiednim poziomie. Podejdziemy sobie teraz w różne miejsca i zobaczymy. Dobra, jestem bliżej lodówki i tutaj tak jakby uaktywniała się po prostu ta druga z diod, czyli też jest poziom oczywiście bezpieczny, ale przejdźmy teraz tutaj bardziej do mikrofalówki, co tutaj będzie się dziać, sprawdźmy. Ja ją oczywiście teraz załączę. A tutaj, spójrzcie, ona nawet nie jest załączona, a tutaj już takie leciutkie ostrzeżenie wyskakuje na żółto. No ciekawe, ciekawe. Ciekawe, teraz ją włączę. O, spójrzcie! To działa! Fale elektromagnetyczne. Spójrzcie, niebezpieczeństwo. No teraz. Tak, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę. O! Słyszycie jak... Jeszcze raz. Jak usłyszycie działanie tej mikrofalówki, tych fal, to tutaj to diametralnie podskoczy. Natomiast ona się później na chwilkę uspokoi, tak jakby te fale były troszkę pomniejszone, po czym znowu się załączy. Przysłuchajmy się i sprawdźmy. Widzicie? O! Powiem wam, że w tym układzie to urządzenie działa. Czekamy.
Tak, działa. Elegancko wszystko działa. Teraz wyłączę to. No i spójrzcie, wyłączyliśmy i teraz jest bezpiecznie. Także test tutaj zaliczony. Bardzo fajnie. Super. Sprawdźmy, czy się coś tutaj dzieje w środku lodówki. Nie, w lodóweczce wszystko ok. No bo made in Poland. Made in Poland. Tak, elegancko. Zobaczymy, co będzie z czajnikiem elektrycznym. No tak optymalnie. Optymalnie, na żółto. No optymalnie, no po prostu no troszkę jest szkodliwości, ale nie jest najgorzej, tak? Jest ok, jest ok. No dobrze, jestem teraz w takiej bezpiecznej strefie. Przejdźmy zatem do w pobliżu telewizora. A na razie tutaj nic się nie dzieje. No troszkę tutaj na żółto zapodaję. Dobra. Sprawdzimy, czy coś się zmieni, jak uruchomię telewizor. Załączamy. Później pójdziemy sobie jeszcze na zewnątrz. Zobaczymy, co tam będzie wykazywać. Nie chcę tutaj obrazu pokazywać, bo wiadomo, prawa autorskie mogą być. Czekamy.
Liczę na twoje wsparcie. Jesteśmy w tym razem.
No nie, no telewizorek jest bezpieczny. Najgorzej z tą mikrofalówką było.
Codziennie od poniedziałku do piątku od 16 w Stopklatce.
O. Także tutaj na bezpiecznym poziomie wszystko. Dobra. Ale sami widzieliśmy, co działo się podczas pracy mikrofalówki. Dobra, wędrujemy dalej. Przy gniazdku elektrycznym nic się nie dzieje, także wszystko bezpiecznie. No, tutaj bliżej licznika prądu, spójrzmy. A, tutaj coś jest nie teges. O, ale to jest zaraz przy liczniku od prądu. Także tutaj on wyczuwa po prostu pole elektromagnetyczne. Spójrzcie jeszcze raz. Te urządzenie w każdym bądź razie działa, jest w porządku. Zbliżę się tutaj do odłączonej pralki, ale spójrzcie, i nawet pomimo tego, że ona nie działa, znaczy ona jest podłączona do gniazdka elektrycznego, pomimo tego, że ona nie działa, no tutaj na żółto wykazuje. Odpalamy sobie tutaj taką suszarkę.
Tak, jest różnica. Jak możemy zauważyć, spójrzcie. Największe obroty, mniejsze i wyłączone. Dobra, jesteśmy na zewnątrz. No nic tutaj praktycznie dookoła nie ma. I będziemy coś monitorować, jakiś może słup elektryczny by się tutaj przydał. Dobra, w pobliżu jest tutaj linia kolejowa. Podejdźmy kawałek. Trakcja jest. No i spójrzcie, on już tutaj wyczuwa. Nie jesteśmy oczywiście na szlaku, jesteśmy w miejscu dozwolonym, ale spójrzcie, już tutaj wychwytuje. Szkoda, że tutaj nie ma takiej pikawki, takiego brzęczyka. Taki na przykład jakby było już takie totalne niebezpieczeństwo, żeby on na przykład zrobił tym brzęczykiem takie bi, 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 bi. No. Ale i tak za tą cenę bez tego jest zajebiście. Znajdujemy się przy drodze szybkiego ruchu i zbliżamy się do wiaduktu. Pod spodem mamy kolej. To jest chyba pod napięciem, jeśli się nie mylę. Spójrzcie, co tutaj się wyprawia. Tak. Tutaj w tym miejscu ewidentnie nadmiar pola elektromagnetycznego. Przejdziemy. Spójrzcie, co tutaj się wyprawia. Tak, tutaj możemy zauważyć no, niebezpieczny poziom fal elektromagnetycznych w tym oto właśnie miejscu. Dobra, przejdziemy, zejdziemy z tego wiaduktu i zobaczymy, czy to w jakimś stopniu się uspokoi i będziemy troszkę dalej od tej sieci kolejowej. Wędrujemy, wędrujemy. Jest dosyć zimno, także mamy dzisiaj tutaj minus 3, minus 4 stopnie. Także tutaj przy okazji mamy kolejny test w zimnych warunkach.
Jak widać, urządzenie działa, ma się dobrze. No i już się oddalamy i już tutaj tak jakby to pomalutku zanikało już bardziej z przewagą na poziom, że tak powiem, żółty. Jesteśmy coraz, coraz dalej, coraz dalej. Ale wiadomo, że w pobliżu tutaj mogą być też inne urządzenia elektryczne. No ale spójrzcie, o, już praktycznie zanikło. Już to praktycznie zanikło. Jesteśmy już praktycznie na bezpiecznym poziomie. Tak. Jest ok. Jest ok. Działa, zajebisty sprzęt. Dobra, mamy przed sobą tutaj rozdzielnię elektryczną. I sprawdźmy, czy coś się tutaj zmieni. Tak, już. Spójrzmy. Elegancko. Tak. Wychwytuje duże pole elektromagnetyczne. Dokładnie tutaj. Jak możemy zauważyć, diody no wariują. Oddalmy się troszkę w bezpieczne miejsce i już możemy zauważyć, jest zupełnie inaczej. Przybliżmy się i voilà. Także urządzenie działa w pełni.
Tak więc, szanowni państwo, jak mogliśmy zauważyć, urządzenie w pełni działa i ma się dobrze. Wszystko za kwotę 39 zł i 6 groszy na portalu Czemu Bo Temu. No i bardzo fajne wykonanie. No wiadomo, plastik tutaj jest tak, ale fajnie tutaj to mierzy naprawdę. Wiadomo, że to bardziej do takich doraźnych pomiarów, nie? Bo jeśli chcemy coś bardziej profesjonalnego, no to przydałby się tutaj jednak wyświetlacz LCD z dokładnymi pomiarami cyfrowymi. Natomiast tutaj tak do powierzchownych, po prostu orientacyjnych progów jak najbardziej to urządzenie się nadaje. Super wygląd, bardzo po prostu intuicyjne, skala intuicyjna, jak możemy zauważyć. Elegancja Francja. Tak, i przypominam model XW33667. I to by było na tyle z mojej strony, a dzisiaj ja będę się z wami żegnał. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.